Jesteśmy na stoisku firmy Creme z Szymonem Kobylińskim, jej twórcą i właścicielem. Szymonie, opowiedz nam o tej marce.
No, Creme to jest taki nowy projekt, który zaczęliśmy robić chyba już ponad 2 lata temu, a premiera taka oficjalna w zeszłym roku na targach Eurobike dała nam dużo, dużo jakby energii, żeby jednak ciągnąć ten temat dalej. Tak naprawdę chodziło za nami to już wiele, wiele lat temu. Zrobienie czegoś, czego tak naprawdę nie ma, czyli pięknych rowerów miejskich, klasycznych, jednocześnie nie zabójczo drogich, bo tanie rowery są na rynku, piękne, drogie rowery są na rynku, ale nie ma czegoś takiego dla normalnych ludzi, którzy nie są, że tak powiem, cyklistami z hobby i z pasji. Główne grupy produktów tak naprawdę są, mamy 3 linie, to w tym roku mamy już 4 linie. 3 linie, jedna to są fiksy, czyli ostre koło, druga to są cafe racery, czyli tak zwane, dla mnie to są po prostu, to jest rower przez duże R, prawdziwy rower. Wygodny, jednocześnie szybki, wyglądający bardzo klasycznie, bez żadnych udziwnień. Następna grupa to jest Holy Moly, czyli takie rowery inspirowane holenderskimi rowerami z bardzo wyprostowaną pozycją, super wygodną. I w tym roku wprowadziliśmy jeszcze taką grupę bardziej sportową. To jest rower Ristretto, który wygląda, jest fajne połączenie, ponieważ jest jakby super klasyczny z wyglądu, a ma fajne rzeczy, jak na przykład 11-biegową piastę Shimano, Alfinę, hamulce tarczowe, także to w ogóle jak gdyby naszą ideą to nie jest robienie rowerów retro, tylko jakby spajanie stylu, dawnego stylu, jakby klasycznego stylu z nowoczesnymi elementami designerskimi. Mamy dystrybutorów już tam chyba w 6 czy w 7 krajach. Najlepszy jakby sukces na rynku angielskim i niemieckim i na rynku polskim oczywiście też. Tak, mamy sieć sklepów, głównie Warszawa oczywiście, ale jakby generalnie w całej Polsce można kupić.